Siema, mama, mama. La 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 la. Dobra, wymieniamy. No witam was, bo się nie przywitałem dzisiaj. Dzisiaj dzień dwudziesty. Czy smutny dzień? Nie wiem, ale na pewno już zostały tylko cztery okna. W sumie pięć, bo dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, więc pięć w sumie. Zacznijmy od tego, dzień dwudziesty. Skończyły już się nasze kalendarze, że, że no skończyć się jeszcze nie skończyły, ale jeszcze trochę i się skończą. Teraz jakiś batonik Lion. Taki. Wiecie co? To nie był dobry pomysł. No i się. Przy czekolada teraz leży. Dobra, już nie ma. Dobra, lecimy z następnym dniem. Dzień dwudziesty. Święty Mikołaj. Nie wiem, to ile słów było. Dobra. Dzień dwudziesty. Mm. Mm. Gdzie dzień dwudziesty? Tu! Ależ ukryli naprawdę. Paczka znowu z Marquinhosem. Ja pierdzielę. Się z tym Marquinhosem Australii. Ale fajny kalendarz, naprawdę ten jest super. Dobra, kładę statyw. Otwieramy paczuszkę. Pomocnik. No i Carvajal. Tchouaméni. Partey. Okej. Mamy dwóch z Real Madryt i to bardzo dobrze znaczy. Tchouaméni i Carvajal. Super. Karty dzisiaj coś oddały w końcu, bo ciągle tak coś nie oddawały. Ja Wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie dnia dwudziestego. Zapra- zapraszam Was do oglądania następnych dni i dzień Mi się, i chyba wiecie co? Na chwilę sobie przejdziemy do podsumowania kalendarza naszego. Ja wiem, że jeszcze nie podsumujemy, ale wiecie tak. To skoro my żeśmy otwarli już bardzo dużo dni, zostanie nam dwudziesty pierwszy, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, gdzie jest dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, gdzie jest dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. I zrobiłem to tak, że najprawdopodobniej jak już oglądaliśmy nasze filmy, to patrzcie, jutro będzie paczka, czyli dwudziestego pierwszego, a dwudziestego drugiego będzie ten, jak to się nazywa, ta karta limitowana, dwudziestego trzeciego znowu paczka i dwudziestego czwartego musi być paczka limitowana, ponieważ jest dziewięć limitowanych i szesnaście paczek. Y, czyli, że dwadzieścia pięć jest razem, więc w takim razie no w którymś dniu muszą być dwie rzeczy. Albo, że będą dwie paczki. No, bo to, że tak będzie. Albo dwie limitowane, sorry. Dobra, ja wam dziękuję. Zostawcie łapkę w górę, suba i na razie.